Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dziś mam dla Was absolutny hit, który pokochacie za prostotę, smak i pomysłowość. Jest to danie, które powstaje z kilku składników, które prawdopodobnie macie już w kuchni, bez wychodzenia do sklepu, bez wydawania pieniędzy i bez kombinowania. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować zapiekankę chlebową z patelni, czyli coś między omletem, tostem i pizzą. Idealna, gdy nie chce Wam się gotować, a jednocześnie marzycie o czymś sycącym i ciepłym. Jest to świetny sposób, by uratować czerstwy chleb, wykorzystać końcówki sera, kawałek pomidora, pół cebuli lub warzywa z wczorajszego obiadu. Nic się nie zmarnuje, a efekt szokująco dobry. Jest miękka w środku, chrupiąca od spodu, pachnie przyprawami i ciągnie się od roztopionego sera. A teraz zapraszam do oglądania. Do jej przygotowania będą nam potrzebne 2-3 kromki czerstwego chleba, może być bułka, chleb tostowy lub zwykły, 2 jajka, 4 łyżki mleka, pół cebuli, 2 łyżki sosu pomidorowego lub ketchupu lub pół pomidora, garść startego żółtego sera oraz przyprawy. Będzie to pół łyżeczki czosnku granulowanego, pół łyżeczki bazylii lub oregano, pół łyżeczki papryki słodkiej oraz pół łyżeczki soli. Możecie również dodać pieprz. 2 łyżki oleju lub masła do smażenia. Przygotowujemy sobie naczynie, w którym będziemy przygotowywać zapiekankę. Bierzemy chleb, kroimy go w kostkę i przekładamy do naczynia. W osobnym naczyniu roztrzepujemy jajka z mlekiem. Dodajemy przyprawy i mieszamy. Chleb zalewamy jajkami i odstawiamy na kilka minut, żeby dobrze nasiąkł. I w tym czasie kroimy cebulę. Cebulkę przez chwilę smażymy na gorącym oleju.
Kiedy cebulka lekko się zeszkli, dodajemy mieszankę jajeczno-chlebową na patelnię. Na to wykładamy sos pomidorowy lub pomidory. Przykrywamy i smażymy na małym ogniu przez około 5 minut. Po około 5 minutach, kiedy masa całkowicie się zetnie, całość posypujemy serem. I przykrywamy, dosmażając jeszcze chwilkę do momentu roztopienia się sera. I zapiekanka chlebowa gotowa. I właśnie tak z kilku składników powstaje coś niezwykłego. Ta zapiekanka chlebowa z patelni to dowód na to, że nie trzeba mieć wypchanej lodówki ani grubego portfela, żeby zjeść coś ciepłego, sycącego i pysznego. Bo czasem to, co najprostsze, smakuje najlepiej. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.